Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Skorpiona w czytaniu na styczeń 2024. Moi drodzy, szczęśliwego nowego roku oczywiście. Mam nadzieję, że będzie Wam się cudownie wiodło, powodziło, dużo zdrówka, no i wszystkiego co najpiękniejsze, spełnienia marzeń. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni, później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, następnie miłość dla osób w związkach, potem praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. Do każdej części czytania znajdziecie czasówkę, wystarczy, że rozwiniecie opis i klikniecie w odpowiedni stempelek czasowy. Jest to bardzo prosta sprawa, zawsze możecie znaleźć ten fragment filmu, który Wam się podoba, na który czekacie. Moi drodzy, pamiętajcie też o tym, że czytania, które są dodawane, czy to na tę platformę, czy na jakąkolwiek inną, są to czytania ogólne, nie zawsze będą z Wami rezonowały, więc sprawdźcie swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, żeby mieć takie szersze pojęcie. No i nie polegajcie tylko i wyłącznie na słońcu. Oczywiście bardzo często czytanie dla słońca będzie rezonowało, ale no miejcie po prostu taką elastyczność. No i przypominam, że niedługo będę wrzucała czytania półroczne na okres od stycznia do czerwca, więc też możecie na nie czekać, zerkać, czy je dodałam. No i głosować na swój znak zodiaku w zakładce społeczność. A teraz przechodzimy do pierwszej części czytania, czyli do czytania z kart wyroczni. <clears throat> I zobaczmy, cóż ciekawego mam dla Was, moje drogie skorpiony, na styczeń 2024. Zobaczmy. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to dziewiątka wiosny. I ona niesie nam przesłanie, żeby chronić efekty swojej pracy, chronić owoce swojej pracy. Możliwe, że macie wokół siebie jakąś toksyczną energię, jakąś nieprzyjemną energię, energię, która chce czerpać na Was, tak, a sama nic z siebie nie dawać. Bardzo możliwe, że pojawią się jakieś wyzwania w Waszym życiu, ale to wszystko jest do przejścia. I to się pojawiło u kilku znaków, że ten styczeń nie będzie najlżejszym miesiącem. Myślę, że też to jest takie nasze podejście, że bardzo często zakładamy, że ten rok będzie lepszy i staramy się sprawić, aby ten rok był lepszy. To jest jak najbardziej w porządku, tylko że zamiast robić to sukcesywnie i sobie po prostu powoli dodawać różne rzeczy, to w styczniu po prostu się na to wszystko rzucamy jak wygłodniałe zwierzęta i próbujemy zrobić jak najwięcej, żeby właśnie pokazać, że ten rok będzie, wiecie, piękny i o 10 razy lepszy. A potem nasz zapał po prostu blednie i opada i nie chce nam się tego robić więcej.
Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć a propos tej karty? Obserwujcie swoje otoczenie, bo okej, czasami jakby bardzo często mamy dobrych ludzi wokół siebie, ale zdarza się taki moment, że no jakieś nie do końca przyjemne, dość nawet negatywne energie się wokół nas pojawiają. Także zwróćcie na to uwagę, żeby nie było, no żeby nie było problemów, żeby nie było po prostu problemów. No dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość. Miłość dla singli. Single spod znaku Skorpiona na styczeń 2024. Zerknijmy, na dwie karty nam się od razu pojawiły. Dziewiątka ognia i to jest ta sama energia, moi drodzy. To jest ta sama energia. Potem pojawia nam się sprawiedliwość, czyli energia wagi. Możliwe, że będziecie mieć do czynienia z osobą spod znaku wagi. Okej. I paź wody. O kurczę, ja tutaj widzę sytuację, w której Wy przez przypadek dowiadujecie się o cudzych intencjach. Wy naprawdę, nie wiem, przeczytacie wiadomość, albo podsłuchacie rozmowę, albo nie wiem, to może być tak randomowa sytuacja, że nie wiem, wracacie sobie, nie wiem, autobusem do domu i słyszycie, jak dwie dziewczyny plotkują, obgadują kogoś i się okazuje, że te osoby obgadują Was. Nie wiedzą, że to Wy, ale nie wiem, że spotykacie się z jakimś mężczyzną albo z jakąś kobietą i to jest taka szemrana sytuacja i potem Wy sobie myślicie, kurczę, to jest moja sytuacja. To oczywiście to może być taka sytuacja, tak? Ale to jest takie absolutnie przypadkowe dowiedzenie się o czymś, co dotyczy konkretnie Was. No i Wy raczej nie widzę tutaj jakiegoś takiej ogromnej wściekłości, tylko takie, że o nie, o nie. Raczej tu to jest... To nie można określić, no oczywiście jest Wam w jakiś tam sposób przykro, jest dużo zdenerwowania, ale też jesteście tacy, że okej, jestem ciekawa albo ciekaw, na co sobie ta osoba jeszcze bardziej, na co sobie jeszcze pozwoli. Co jeszcze tutaj się może wydarzyć? I na razie to testujecie wodę. Robicie to z taką zimną krwią, z czego jestem bardzo dumna, bo zazwyczaj no to ponoszą nas emocje, szczególnie Was tutaj Skorpiony też, bo Wami rządzi Mars, Bóg wojny, tak? Więc Wy po prostu macie temperament. Ja uwielbiam temperament Skorpiona, ale ja mam barana w ascendencie, więc też wiem, z czym się je Marsa. I u Was to jest takie, że zamiast teraz reagować nie wiadomo jak, to Wy, o nie, ja muszę się chronić, ja muszę się samą siebie, samego siebie obronić i poczekam, aż ta osoba mi coś powie, aż ta osoba się wysypie, aż zobaczę, co ta osoba chce zrobić. Tu są takie właśnie czyste, znaczy brudne <laughs> intencje, które na pozór mogą wydawać się właśnie czyste, ale tutaj dowiedzieliście się od kogoś, myślę, albo przez jakąś akcję, że ta osoba, z którą gdzieś tam może coś mogłoby wyjść z tego, no robi sobie z Was no nieprzyjemny żart. Na samym końcu jest poseł wody, tak, czyli paź wody. To jest, nie zdziwiłabym się, gdyby właśnie to był, tak jak powiedziałam, to na samym początku, że to może być przypadkowa informacja, ale może być to też ktoś, kto do Was napisze, ktoś serdeczny, że słuchaj, nie zadawaj się z nim albo z nią, bo to jest taka i taka osoba. I myślę, że Wy to sobie, może nie to, że weźmiecie jakoś głęboko do serca, ale będziecie po prostu uważni, będziecie po prostu zwracać uwagę, ale lepiej być przezornym i ubezpieczonym, nie? Tak, dobra, zabieram karty. Ciekawie to wyszło, ciekawie. Dawno nie miałam takiego czytania bardzo specyficznego. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy teraz do rozkładu na miłość dla osób w związkach. Zobaczmy, co ciekawego mam dla Was w tym temacie na styczeń 2024. Zobaczmy, co ciekawego u osób spod znaku Skorpiona, jeżeli chodzi o miłość. Sprawdźmy, jak to wygląda u Was w najbliższym czasie. Sprawdźmy, jak to się prezentuje. O, piątka, piątka różdżek. Okej. Ja tutaj czuję bardzo dużo takiej obronnej postawy. I wiecie co, Wy sobie naprawdę w kaszę dmuchać nie dajecie w tym wszystkim. Pojawia się czwórka różdżek. Aha. Tylko ta czwórka różdżek nie jest taka szczęśliwa jak zwykle. To jest coś innego. I ósemka różdżek. Okej, przede wszystkim porozmawiajcie. Tu akurat tak jak w poprzednim rozkładzie dla singli było to, że usłyszycie coś od kogoś. Może być to przypadkowe. Tak tutaj Wy nie komunikujecie się ze swoim partnerem. Wasz partner nie komunikuje się z Wami. I Wy, chcąc ochronić to, nad czym pracowaliście, czyli nad relacją, w której naprawdę się staraliście i staracie się dalej, nie możecie się od siebie odciąć, bo to po prostu spalicie całe dobro, nad którym pracowaliście, całą swoją przeszłość. Zobaczcie, że piątka różdżek to jest konflikt ego. I to jest taki konflikt ego, że żadne się nie odezwie i nie przeprosi, żadne nie powie, że zrobiło źle, żadne nie powie, że coś się stało. Po prostu nagle przestajecie rozmawiać. No to jak macie dowiedzieć się, o co tej drugiej osobie chodzi? Jak macie normalnie po prostu się ze sobą skomunikować, jak przestajecie mówić? I to jest troszkę takie nafochowane, więc tego też się, przed tym też się wzbraniajcie. Zwracajcie na to uwagę, żeby się nie fochować nie wiadomo o co, bo zobaczcie, że czwórka różdżek, gdzie zazwyczaj jest przedstawiona jako właśnie karta euforii, tego takiej unii pomiędzy dwiema osobami, zrozumienia wzajemnego, chęci zrozumienia wzajemnego, no właśnie małżeństwa, radości, ślubu, no pięknej przyszłości, która się przed Wami maluje, ona jest samotna. Ona siedzi sama. I jeszcze taką ma pozycję prawie embrionalną, jakby została opuszczona.
A do tego nie chcemy dopuścić. Dlatego ósemka różdżek na samym końcu mówi: porozmawiajcie. Usiądźcie i po prostu wyłóżcie kawę na ławę. Powiedzcie, sorki, bo sobie świecę podpalę. Powiedzcie, o co chodzi, dlaczego tak się czujecie, co się wydarzyło. To jest naprawdę szalenie ważne. I na domysłach nie będziemy bazować. Trzeba po prostu ze sobą porozmawiać i dojść do wspólnego mianownika. Jeżeli tego nie zrobicie, to przestaniecie chronić owoce swojej ciężkiej pracy, tylko pozwolicie im się zmarnować. A nie o to w tym wszystkim chodzi. Także pracujcie nad tą relacją. I tak jak często mówię, że no nie jestem fanką tego sformułowania pracy nad relacją, ale wysiłek, który w to wkładamy, można nazwać pracą. Przecież praca może być też czymś przyjemnym. Nie musi nam się kojarzyć z nie wiadomo jakim okropnym wysiłkiem, prawda? Więc tutaj popracujmy nad tym. Nawet jeżeli porozmawiacie ze sobą przez kilka minut i dalej temat ucichnie, to spróbujcie następnego dnia porozmawiać przez kolejne kilka minut. Tak, żeby naprawdę zrozumieć tę drugą stronę, żeby to było zrobione mądrze. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram karty dla osób, które już są w związkach. I co? I lecimy dalej. I idziemy do czytania na pracę, karierę i finanse. Sprawdźmy, co tutaj mamy ciekawego dla Was, moje drogie skorpiony. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla osób z podznaku Skorpiona na styczeń 2024. Jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse, zobaczmy, jakie mamy tutaj karty dla Was, moi mili. Zobaczmy, cóż ciekawego się nam pojawia. Ósemka kielichów. Siódemka różdżek. Okej, jest tu cały czas ten temat właśnie ochrony tego, na co zapracowaliście. I ósemka mieczy. Tak, no, jest ochrona tego, nad czym pracowaliście, jest ochrona tego, na czym Wam zależy i Wy nie boicie się powiedzieć, że słuchajcie, jak mnie nie docenicie, to ja odchodzę, bo to jest moja ciężka praca, bo to są moje pomysły, bo to ja tutaj no, pokazałem, na co mnie stać. I ja tutaj czuję właśnie taką obronę nawet swoich akcji, czy tam swoich racji w tym wszystkim. Zobaczcie, że siódemka różdżek jest bardzo odważną kartą i ona mówi, że no to jest moje, tak? Nie możesz sobie czegoś mojego przywłaszczyć, nie możesz sobie tego zabrać, bo ja na to zapracowałem i ja tego nie oddam. I wy tutaj macie naprawdę taką waleczną energię, ale też bardzo elokwentną, bardzo taką wytłumaczoną i no, wysnuwającą wnioski. To nie są, nie wiem, to nie przyznajecie się do czegoś, co nie jest wasze, tak? I nie wmawiacie wszystkim dookoła, że no, to ja to wymyśliłem, nie? Wy mówicie tylko i wyłącznie o O swoich rzeczach, tak? O swoich pomysłach i walczycie o to, że to jest dobre. Ale widzę też właśnie przy tej ósemce mieczy, że jeżeli ktoś Was nie doceni, jeżeli ktoś nie zauważy tego, że to Wy włożyliście w to wszystko wysiłek, Wy się zamkniecie i zapewne właśnie odejdziecie, zapewne się po prostu odwiniecie na pięcie i stwierdzicie, że no to nie ma sensu, jeżeli nie czujecie się tutaj docenieni, to ktoś inny Was doceni. I uwierzcie mi, tak będzie. Ja sama w życiu miałam kilka takich sytuacji, że ktoś mnie w jednej firmie nie docenił, czy tam w jednej działce powiedzmy, poszłam gdzie indziej i tam jestem doceniona. I to jest absolutnie normalne, bo nie zawsze się zgramy ze sobą energetycznie. Nie zawsze, niektórzy nie widzą tego, że ktoś robi coś ponadprogramowo, że robi coś więcej. A Wy to robicie, Wy robicie więcej niż powinniście, i zasługujecie na po prostu docenienie owoców Waszej pracy, bo to dzięki Wam wiele, wiele sytuacji się wydarzyło, a jak nie dostaliście złamanego dziękuję, to no, trzeba ochronić to, co jest dla Was ważne. Tak to widzę, moi drodzy, także walczcie o swoje. Oczywiście bardzo mi się podoba Wasza postawa, bo to powiedziałam przy okazji chyba czytania dla singli, że ten Wasz Mars, który jest planetą właśnie tutaj utożsamianą ze Skorpionem, to nie jest taki Mars, który, wiecie, po prostu tu się nagle bije i jest bogiem wojny, tylko to jest Mars taki dyplomata, ale taki elokwentny, ale tak w taki sposób, no powiedzmy agresywny, ale wiedzący, stanowczy. O, myślę, że to jest stanowczy dyplomata, to jest to. I Wy tutaj też to robicie. Pokazujecie, że to jest moje, nie ruszać tego, podziękować mi, bo zasługuję. Jak tego nie zrobicie, żegnam. Bardzo proste, najprostsze sformułowanie i myślę, że to najczęściej do ludzi trafia, nie? Im bardziej się zaczynamy tłumaczyć, im bardziej zaczynamy budować całą, nie wiem, historię, tym mam wrażenie, że ludzie widzą, że jesteśmy tego niepewni. Co wcale tego nie oznacza, ale no, dla prostych umysłów są proste komunikaty. Tak to widzę, moi drodzy. Dobra, zabieram karty i zabieram i przechodzimy dalej, tak? Przechodzimy do czytania na ducha i emocje. Zobaczmy, co, jeżeli chodzi właśnie o ducha i emocje dla moich skorpionków. Wow, wow, wow. I cóż tu mamy? Trójka kielichów, okej. Powiem Wam tak, pierwsze co tutaj widzę, rozerwijcie się. Dajcie sobie właśnie upust emocji, pójdźcie gdzieś się, nie wiem, wytańczyć, jest karnawał, tak, poszalejcie, pobawcie się. Następnie mamy Króla Mieczy.
I porozmawiajcie. Porozmawiajcie z kimś, kto mniej więcej wie, co się u Was w życiu dzieje. I Królowa Kielichów. I dajcie upust emocjom. Ja wiem, że Król Mieczy nie jest taki hop-siup, jeżeli chodzi o emocje, ale na szczęście pojawiła się Królowa Kielichów za nim. Więc Król Mieczy mówi stanowczo, wie, o czym mówi, ale nie jest wyzbyty emocji dzięki tej Królowej Kielichów, która się pojawiła. I ja na Waszym miejscu spotkałabym się z kimś właśnie, porozmawiała, wyrzuciła to z siebie. To nie musi być, wiecie, osoba, która nie wiadomo, nie wiem, siedzi w Waszej pracy albo gdzieś tam jesteście ze sobą związani zawodowo. Nie, to może być wasz po prostu przyjaciel, osoba, która jest bezstronna, o tyle o ile oczywiście, no bo to w końcu wasz przyjaciel, ale porozmawiajcie z kimś, kto właśnie da wam szczerą opinię, bo tego oczekujecie i to też pomoże właśnie waszym emocjom, waszemu duchowi, no się wyzwolić i troszkę spuścić tej pary, bo jak będziecie te emocje w sobie tłamsić i zbierać, to w pewnym momencie wybuchniecie, no i będzie spustoszenie i po prostu wieża runie. Tak to widzę, moi <laughs> drodzy. Dzięki bardzo, było mi niezmiernie miło. Dajcie znać, czy czytanie rezonuje. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia.